Jest projekt ustawy o likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego, które wykrywało nieprawidłowości na najwyższych szczytach władzy, nieprawidłowości u polityków. No właśnie, jak teraz będzie wyglądała nowa formacja, która ma działać wewnątrz struktur policji? Czy taka formacja będzie się sprawdzała, będzie miała sens i dlaczego w zasadzie politykom rządzącym tak bardzo zależy na likwidacji CBA? Dzisiaj sprawdzam.
Ta służba, jak żadna inna, jest absolutnie przeniknięta jakby taką polityczną treścią, w tym ludźmi, konkretnymi ludźmi.
Zapowiadaną walką z korupcją ma być likwidacja Centralnego Biura Antykorupcyjnego i rozproszenie jego działań na inne formacje, w tym policję. Rządzący zarzucają instytucji upolitycznienie i brak działań wobec polityków Prawa i Sprawiedliwości.
To ja byłem pierwszą osobą, która uzyskała informacje o możliwych nadużyciach w tym zakresie dotyczących Ministerstwa Spraw Zagranicznych i to ja osobiście zleciłem Centralnemu Biuru Antykorupcyjnemu podjęcie tej sprawy i pełne wyjaśnienie tej sprawy.
Przykładem na skuteczność CBA wobec polityków Prawa i Sprawiedliwości jest tak zwana afera wizowa, gdzie to właśnie CBA wykryło nieprawidłowości, a służby zatrzymały Edgara Kobosa na gorącym uczynku, organizując prowokację. Funkcjonariusz CBA wręczył mu 160 tysięcy złotych.
Było kilka na pewno wręczeń łapówki, to jest udokumentowane.
Krótko potem Edgar Kobos spędził miesiące w areszcie. Piotr Wawrzyk, były wiceminister spraw zagranicznych, został zdymisjonowany. Politycy PO, to prawda, niejednokrotnie byli na celowniku CBA.
To drzazga w oku Platformy Obywatelskiej, czy szerzej koalicji rządzącej, dlatego że w dużej mierze działaniami antykorupcyjnymi byli dotknięci politycy tej formacji, by wymienić takie nazwiska jak Grodzki, jak Nowak czy wreszcie Karpiński.
Kiedyś twierdzili, że CBA działa przeciwko opozycji. Później twierdziło, że CBA w sposób szeroki inwigilowało obóz rządzący. I jedna rzecz jest nieprawdą, i druga rzecz jest nieprawdą. CBA tylko i wyłącznie ścigało ludzi, wobec których były podejrzenia o popełnienie przestępstw.
Rządzący zarzucają jednak CBA także nieskuteczność.
Ile realnie spraw było przedmiotem działania CBA, ile spraw dotyczących ludzi władzy, bo jeśli chodzi o ludzi opozycji, tutaj rozmach był absolutnie szeroki.
Wszystko wskazuje na to, że po objęciu władzy przez Platformę Obywatelską te rzeczy, te operacje Centralnego Biura Antykorupcyjnego, które przyniosły skutek w postaci zgromadzenia dowodów, Te operacje zostaną wygaszone i zostaną również poumarzane niestety śledztwa.
Tymczasem to obecne Ministerstwo Cyfryzacji pracuje nad ustawą, która zmusi operatorów telekomunikacyjnych, by ujawniali dane swoich użytkowników na życzenie służb. Nie tylko kto, jak dotąd, kiedy, skąd i do kogo telefonował lub SMS-ował, ale także resort chce, by służby miały dostęp do naszych komunikatorów i e-maili.
Pokusa, aby utożsamiać ujawnienie korupcji z wykorzystywaniem polityki do zwalczania opozycji jest większa niż chęć, troska, aby dana służba działała linearnie, zbierała wiedzę, zbierała doświadczenie.
Ten plan przedstawiony przez ministra koordynatora Tomasza Siemoniaka oznacza zniszczenie Centralnego Biura Antykorupcyjnego, rozczłonkowanie tej służby.
Dojdzie tutaj do pewnego rodzaju rozmycia odpowiedzialności za zwalczanie przestępczości korupcyjnej.
A najbardziej zadowoleni z rozbijania formacji mogą być przestępcy. Edyta Hołdyńska, Telewizja Republika.